Hej Wam, to ja znowu w tym tygodniu. E, właśnie chciałabym się spytać Wam, em, jakie filmiki byście chcieli, ponieważ nie mam pomysłu e, na jakikolwiek, a nie chcę jakby zabierać komuś albo po prostu zwalać od niego. E, może macie jakieś ciekawe, które byście chcieli, żebym nagrała, ponieważ e, no już niedługo niestety nie będę w stanie nagrywać jakoś. Ojej, <laughs> prawie w ogóle chyba nie będę, ponieważ, no wiecie, nauka będzie tutaj coraz większa i coraz wyższy szczebel. Liceum. Boję się, ale cóż, wszystko trzeba przetrwać. A to jest jeden z najlepszych etapów w życiu. Zobaczymy. Tak więc chciałabym, żebyście podali mi e, po prostu filmik, jaki byście chcieli, żebym nakręciła i to możliwe, że zrobię. Wiem, że niektórzy chcieliby serial, ale ja się nie nadaję do seriali. Uwierzcie mi, jeżeli mam jakąś, jakiś, jakiś, jakiś pomysł, to nie, ma, nie jestem w stanie go zrealizować, ponieważ nie mam takich jakby, e, nie mam takiego sprzętu, nie mam, nie, nie mam, nie mam po prostu jakiegoś świetnego programu do edycji, a nawet nie potrafię jakoś mega dobrze edytować, więc gdzie to są te problemy. Więc generalnie właśnie o to mi chodzi. Dawajcie swoje przemyślenia. Może coś tam macie, a może nie wiem, może coś innego, albo może ja coś zdążę wymyślić. Śmiało udzielajcie się. Um, przynajmniej teraz. <laughs> To by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Buziaki.